Witam, witam kochani serdecznie. Co za miesiąc ten wrzesień 2020. Co za energia. Oczywiście my zawsze jesteśmy pozytywni i optymistycznie nastawieni do tego, co będzie. Także wdzięczni, bo właśnie to do siebie przyciągamy. Ale muszę Wam powiedzieć, że jak zwykle piękne czytanie, dużo informacji, tym razem trzy grupki na pełnię księżyca w rybach, potem na nów księżyca w Pannie, środek miesiąca i później na to wszystko, co się będzie działo związane z resztą miesiąca, koniec miesiąca, co przyniesie. Energie są silne, no i wiadomości naprawdę przepiękne. A co uzdrawiamy? No bo to jest z uzdrawianiem. Kto wykupuje, daje mi pozwolenie na uzdrawianie siebie. Odzyskanie radości do życia, do istnienia, do spełniania się. Tylko tyle mogę podpowiedzieć. Zachęcam, żeby tu zajrzeć. Życzę cudownego miesiąca pełnego miłości, spełnienia siebie i swoich marzeń, a także swojego przeznaczenia. Buziaczki, uściski. Pa, pa.